To jest miejsce, gdzie powinni spotkać bydgoszczanie, ale nie zabawy, nie takie festyny. To, No co, no mogą być jakieś kiermasze letnie, latem kiermasze, muzyka jazzowa, tak jak była.
A co?
Występy zespołów nawet. Młodzież powinna się bawić jakoś, ale nie w ten sposób.
Żonie się podoba, a mi się nie podoba, także tu są, wie pani, <laughs> podzielone zdania. Ja uważam, że lepiej było, gdyby był na Wyspie Młyńskiej, a nie żyli na rynku.
A
Co do festiwalu samego, to owszem, jak najbardziej. Niech Bydgoszcz po prostu czuje się takim miastem nie tylko do mieszkania, ale też do rozrywki.
No myślę, że jest to dobre wykorzystanie tego miejsca, dlatego że mieszkańcy Bydgoszczy mogą w jakiś sposób aktywnie wykorzystać czas. No niestety pogoda tym razem nie dopisała i nie wiadomo, czy będzie cieszyło się to takim zainteresowaniem jak w zeszłym roku.
No, podoba mi się to. Ten młyn bardzo ładnie wygląda.
Twoim zdaniem to jest miejsce na tego typu imprezy?
Tak.
Ja w ogóle dzisiaj idę i byłem zaskoczony, że coś takiego jest tutaj w ogóle w zimę. A tak nietypowo.
Coś innego powinno być, bardziej coś jakiegoś kulturalnego, jakieś imprezy typu, no nie wiem, no jakieś tam muzyczne. A wesołe miasteczko tak jak to, no to gdzieś na obrzeżach, no Myślęcinek wydaje mi się jest dobrym miejscem, bo Bydgoszcz w ogóle jest uboga w tego typu place, co innego sąsiedni Toruń. Toruń to jest dla mnie no godny naśladowania. Tam dużo się dzieje, u nas tutaj w Bydgoszczy stosunkowo mało.
Osobiście podoba. Po prostu jest wykorzystany ten rynek, ten plac, ta przestrzeń tutaj. Bardzo fajnie, ładnie to wygląda. Dzieci się cieszą <laughs> z tych urządzeń i na pewno dorośli. I po prostu ten rynek żyje. A najczęściej jest pusty, martwy, nic się nie dzieje.